Siema, dzisiaj powiem wam, jak wytworzyć taki oto bushcraftowy, survivalowy młotek, pobijak. Yy, trochę o specyfikacji może tego młotka, pobijaka i zastosowaniu. Yy, ten pobijak jest, taki pobijak się używa w szczególności do dłut, gdyż mm, jak w przeciwieństwie do młotka zwykłego metalowego, nie niszczy nam tego naszego dłutka w aż tak bardzo dużym stopniu. Tutaj widzimy ślady użytkowania, dlatego że pobijałem nim mm, nóż, żeby tam niektóre otwory w naszym taboreciku zrobić. A został wykonany w sposób następujący. To mm, niestety on jest, ta rączka taka wygięta jest yy, w jedną stronę przez to, że to był kawałek takiej sosny, który był lekko w tą stronę tak wygięty. Ale w każdym bądź razie, jak robimy taki pobijak? Odmierzamy mniej więcej sobie miejsce, gdzie chcemy naszą głownię, czyli tą tutaj część. I mniej więcej opiłowujemy gdzieś ile chcemy. I bierzemy duży nóż. Bierzemy inny kawałek drewna, takiej pewnie podobnej wielkości około. I trzymamy i uderzamy, czyli batonujemy. Metoda była już pokazana w filmie z trików survivalowych. I oczywiście ważnym, ważnym, ważnym aspektem też jest, żeby zaokrąglić sobie te końcówki, żeby one nam się tutaj nie rozwarstwiały. I a propos tych tutaj naszych uszkodzeń, jest, yy, pojawiają się one dlatego, że jest to jeszcze warstwa drewna taka podskórna, która jest dosyć miękka, dosyć świeża. A tutaj już głębiej, jak widzimy, już jest twarde, które nie powinno się nam aż tak odkształcać. No, pro-, poużywamy sobie tego trochę, to nam zleci. O. I mamy już też w pełni funkcjonalny pobijak. Ja go trochę sobie w oleju umoczyłem, żeby był trochę lepszy, trochę dłużej mi posłużył. O tej metodzie z olejem już mówiłem wcześniej. Zachęcam, kwarantanna jest. Mamy przynajmniej coś do roboty, żeby nie zwariować. No, siema.